A dziś takie przygotowania do wyjścia. Wydaje mi się, że za tydzień będzie wychodził. No jeszcze się pierzy na głowie. Tutaj hodowcy to rozwijają skrzydła i wiedzą, na której lotce się pierzy. Dostał mój znacznik z numerem telefonu. Więc jeżeli gdziekolwiek trafi i ktoś da znać, to, to fajnie by było. To fajnie by było. A może będzie tutaj urzędował? A może tu wróci? No takie przygotowania do wyjścia, czyli już niech intensywnie sobie ćwiczy skrzydełka, niech, yy, niech tak będę go wypuszczać. Niech się tutaj oswaja z oknem, z, yy, z parapetem. Yy, no te pióreczka jeszcze troszeczkę tutaj odstają, tak jak łyso-, łysolkowi. No łysolek to cały czas chodzi z tym irokezem. Jednak tam troszeczkę inaczej te piórka rosną. Ale tu, że tak ładnie wszystko się zagoiło, to ja sama jestem pod wrażeniem. Nie myślałam, że to tak szybko się zregeneruje gołąbek, że w ogóle tam na takiej, on miał oskalpowane wszystko bez skóry, że, że, że to da radę tak odtworzyć organizm. Także jeszcze, jeszcze myślę tydzień pobędzie. No. Może to by była kwestia trzech dni czy, czy czterech, ale ja już go chciałabym wypuścić w niedzielę, gdzie jest mniejszy ruch samochodów, żeby tak bezpiecznie, bezpiecznie ruszył. Myślę, że no niedaleko on tu gdzieś sobie y, przebywał. A niedziela rano to jest y, spokojny dzień, więc poczekam jeszcze tydzień. No tak myślę, że to będzie z korzyścią dla gołąbka, że nie ma go co jeszcze wypuszczać, bo jednak on miał te obrażenia mega poważne i niech się tu wypierzy spokojnie. Jeszcze tylko doprecyzuję, bo to pewnie mm, ciekawe, ciekawe. Yy, może nie każdy słyszał, jak yy, opowiadałam w filmie, że gołąbeczek z dwa tysiące dziewiętnastego roku w dwa tysiące dwudziestym roku zaginął, więc już ma to życie ułożone tutaj gdzieś, gdzieś w okolicy. No i do tego życia mam nadzieję, że szczęśliwie powróci. Także no jeszcze tydzień poczekamy. Jeszcze tydzień.
Pozdrawiam serdecznie, kochani, dziękuję za udział w Ptasim Bazarku. Jest taki ptasi bazarek tam w zakładce społeczność. Dałam linki. Fundacja Gruszętnik, tam są nawet wyroby, biżuteria zatapiane w żywicy. Są zakładki do książek. Wszystkie pieniążki z tych zakupów idą na ratowanie gołąbków. O, jak ćwiczy intensywnie, jak ćwiczy Radziś. No musi teraz ćwiczyć dobrze przed wyjściem. Też to skrzydełko lewe trochę tak, trochę tak jakby, o, podniósł sobie. No, musi się rozćwiczyć na pewno. Yy, na takie jak miejskie gołąbki wychodzą, one aż tyle nie robią yy, takich, takich yy, ilości kilometrów, wiadomo, jak gołąbki pocztowe, no nie wiadomo gdzie Radziś się wybierze. Więc tutaj skrzydła ważne, wypierzenie ważne. On się chyba bardzo przygotowuje na to wyjście. <laughs> Może tam jakaś dziewczyna czeka na niego. No tutaj jeszcze takie jest lekkie przesunięcie nad tym oczkiem, yy, ale tam cały czas też się regeneruje w tym miejscu. No, no, tam tu miał w ogóle to oko to miał całe, całe zakrwawione, całe takie przesunięcie było właśnie tej skóry nad okiem w związku z urazem, jakiego doznał. Tak patrzę jeszcze na to skrzydło, że ono, no kurczę, ono, ono jednak wisi trochę. Teraz dopiero to widać. Więc tutaj jeszcze do obserwacji. No więc dobrze, ten tydzień się przyda jeszcze do obserwacji. Zobaczymy, jak będzie się to skrzydełko układało, czy będzie ok i czy będzie można gołąbka wypuścić. Ja myślę, że wszystko będzie ok, bo to aż tak nie ćwiczył, więc tutaj może kwestia, tak jak wychodził Rawi i też w końcu musiał wrócić na trochę jeszcze, jeszcze żeby te skrzydła poćwiczyć. Ale tu Radziś będzie miał inaczej, inne prowadzenie, że właśnie niech ćwiczy jak najwięcej teraz.
Też go będę wypuszczać z ręki. Zobaczę, jak on, jak on będzie fruwał. Ciekawy wszystkiego. Ja tutaj chciałam, żeby się właśnie oswoił z tym widokiem z okna. Zapamiętał sobie miejsce. Gdyby coś, to może wracać po wypuszczeniu. Dziewczyny mu się przyglądają. Ale dziewczyny zajęte sobą, to, <laughs> to tutaj tylko tak po prostu z ciekawości. Jeszcze raz dziękuję za komentarze, dziękuję, że zaglądacie, kochani, na kanał. Każdy komentarz dodaje wiele siły, nieraz naprawdę trzeba takich, takiego wspomagania, no niesamowitego od Was. Dziękuję wspierającym, zaglądającym. No dziękuję wszystkim, życzę dobrego tygodnia nadchodzącego. Dobrego tygodnia, dobrego zdrowia.